Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Chciałam w nocy nagrać dla Was film i zupełnie zapomniałam o czym. To znaczy pamiętam o czym, ale nie pamiętam wglądu, którym się wtedy chciałam z Wami podzielić. Także moje niepamiętanie jest bardzo spójne z tematem. Będzie film spontaniczny. <laughs> Bardzo spójne, ponieważ chciałam Wam powiedzieć o byciu w teraz. I nie jako slogan, tylko jako wskazówkę, jak to zrobić i jako prezentację benefitu, że tu jest nasza moc i tylko stąd możemy coś zrobić. Także, okej. Często planujemy rzeczy, planujemy nasze reakcje, jak się zachowamy, jeśli sytuacja potoczy się tak, jak się zachowamy, jeśli potoczy się inaczej. Planujemy, co powiemy w danym momencie. A potem przychodzi ta sytuacja i wygląda troszkę inaczej, niż się spodziewaliśmy. A to, co chcieliśmy powiedzieć, albo dalej mówimy, i tak, niezależnie, że okoliczności się zmieniły, albo blokuje nas to przed tym, co moglibyśmy powiedzieć, albo co moglibyśmy zrobić. Bo mamy już jakąś wizję i ta wizja nam przeszkadza w widzeniu tego, co jest teraz. A jeśli byłabym otwarta na to, co jest, co jest i nie bała się, co się wydarzy i nie musiała zaplanować wszystkiego dokładnie, żeby być bezpieczniejszą, bo na przykład wątpię, czy sobie poradzę, jeśli będę chciała być spontaniczna, być w danym momencie, być uziemiona w tym, co jest teraz. Jeśli się boję, że sobie nie poradzę, to się zabezpieczam, to chcę się przygotować, żebym na pewno sobie poradziła. I tworzę pewne plany, pewne wizje, które później mnie blokują.
Także chciałam Cię zachęcić, żebyś patrzył, co się teraz dzieje. I dopiero z tego miejsca, co się teraz dzieje, możesz odpowiedzieć. Często w rozmowach tak robimy, że wiem, co chcę powiedzieć, zanim osoba, z którą rozmawiam, skończy mówić. Co to jest za rozmowa? Ja chcę słuchać tej osoby? No nie, nie chcę słuchać, chcę być usłyszana. A jak mam być usłyszana, jak sama nie chcę słuchać drugiej, drugiego człowieka? Fajnie by było, jakbyśmy widzieli w sobie człowieka. W drugiej, w drugim, w drugiej osobie i w samym sobie. I to, co się dzieje, to jest nasze miejsce teraz, to jest punkt, z którego możemy podjąć jakieś działanie. To jest punkt, który możemy nie sobie wyobrazić, nie przewidzieć, nie zaplanować, tylko zobaczyć, jaki jest. A jak widzimy, jaki ten, ten punkt jest, jakie to miejsce w czasie, w naszym życiu, co się dzieje dookoła, jak to zobaczymy, to wtedy możemy zadziałać. I nie reagujmy jak automaty. I jeśli jestem świadoma, co się dzieje, to jestem świadoma swoich reakcji i podejmuję je z punktu mojej mocy, z punktu teraz. A jeśli nie uświadomię sobie tego, co się dzieje dookoła, to ryzykuję, że zadziałają moje schematy, że zadziałam automatycznie, jak robot. Tu się stało to, ja robię to. I czy robię to świadomie? No trochę tak, trochę nie. W dużej części nie. Nie robię tego świadomie, robię to, bo tak jestem przyzwyczajona, bo tak robiłam do tej pory i to jest silniejsze. A jeśli jestem świadoma, co się dzieje, to mogę podjąć decyzję. Nie muszę reagować, mogę odpowiedzieć. Odpowiedzialność z tym się wiąże, z odpowiedzią. A odpowiedź jest możliwa tylko, jeśli jesteśmy w tym, co jest teraz. Nie mówię teraz o, o rozpamiętywaniu przeszłości i tak dalej, tylko mówię o uwadze, którą poświęcamy przyszłości.
Zamiast się skupić na tym, co jest teraz. Bądź wystarczająco tutaj, żeby zobaczyć, co ci jest pokazywane. Bo w tym momencie, w tym momencie teraz jest ci coś pokazywane. Jest jakiś komunikat do ciebie od życia albo od ciebie do ciebie. Coś możesz zauważyć. Nie coś sobie wyobrazić, coś zaplanować, coś, co nie istnieje, coś, co jest grą, zabawą, fantazją, tylko coś, co jest naprawdę, coś, co cię otacza. Możesz zauważyć. I nie bójmy się, nie bójmy się, że sobie nie poradzimy, jeżeli pozwolimy sobie na bycie w danym momencie, bez wcześniejszych przygotowań, planów, schematów. Nie bójmy się. Zobaczysz, że to jest twoja siła, kiedy nie musisz działać jak automat, kiedy nie reagujesz, kiedy możesz odpowiedzieć, kiedy zobaczysz, co cię otacza. Ludzie, człowiek, dźwięki, wszystko, co się dzieje w danym momencie. Ty jesteś w tym momencie. Jaki to jest dar. Ja wiem, że to się łatwo gada, ale powiem wam, być, być tu i teraz, tak. Powiem wam, jaka była moja geneza, że chciałam o tym wam powiedzieć, tym się z wami podzielić. Bo wtedy będziesz rozumiał może łatwiej, będziesz widziała, że dobrze jest zacząć od łatwych rzeczy, bo nie mamy nabudowanych schematów i nie jesteśmy tak przyzwyczajeni do automatycznych działań. Zaczęłam myśleć o tym, o byciu w teraz, w nocy, jak troszkę sobie medytowałam i słyszałam, jak mój chłopak chrapie w łóżku. I to było łatwe być w tu i teraz, skupić się na dźwiękach, skupić się na byciu i, i działać z tego poziomu. I to jest rzecz, która nie jest dla mnie uwikłana w jakieś sposoby, w jakie reagowałam do tej pory. I nie muszę się od niczego odzwyczajać, po prostu mogę być. Mogę być w tym, co jest i mogę słyszeć. Więc możesz zacząć od łatwych rzeczy.
Od rzeczy, które nie są, nie niosą ze sobą wielkiego ładunku emocjonalnego, który mógłby ci utrudnić dostrzeganie tego, co jest. Okej, już się nagadałam. Miałam tylko jedno, jedno zdanie, którym tak się chciałam z wami podzielić i zapomniałam. Nie szkodzi. Nie szkodzi. Może trochę dookoła, może trochę bardziej dosłownie, ale powiedziałam wam to, co chciałam. Kocham cię.